Czy czujesz to? Ciężar milczenia tych słów, które nie zostały wypowiedziane, ale w jakiś sposób zawisły w powietrzu, jakbyś już wiedziała, że coś ma się zmienić. Nie przez zwykły zbieg okoliczności, ale przez siłę wszystkiego, co przeżyłaś. Choćbyś starała się odwrócić wzrok od lustra, niemożliwe jest zignorowanie tego, jesteś inna. I w jakiś sposób wiesz, że inni również to czują. To była ta prosta rozmowa. Może w momencie, kiedy wymiana spojrzeń była silniejsza niż słowa, kiedy twoja przemiana zaczęła być dostrzegana. Wyglądasz nie do poznania, powiedzieli. Uśmiechnęłaś się. Nie dlatego, że te słowa cię uraziły, ale ponieważ potwierdziły wszystko, co wiedziałaś. Wszystko, co w końcu dostrzegłaś w sobie. Coś w środku ciebie odbiło się echem, a bez nawet zauważenia odpowiedź przyszła naturalnie. W końcu. To słowo miało ogromne znaczenie. W końcu. Bo w głębi duszy wiedziałaś, że życie postawiło cię na drodze, która wymagała więcej niż ktokolwiek mógł dostrzec. A przemiana, którą przeszłaś, nie była tylko fizyczna. To nie dotyczyło czegoś powierzchownego czy chwilowego. Nie chodziło tylko o zmianę stylu czy wyglądu. To było coś znacznie głębszego, coś, co tylko nieliczni mogli zrozumieć w tamtym momencie. W tym uśmiechu tkwiła akceptacja nowego rozdziału. Rozdziału, który sama napisałaś, nawet gdy byłaś na drodze ciemności i niepewności. Wiedziałaś w głębi siebie, że musisz iść naprzód. Ale być może nie zauważyłaś, że opór ludzi wokół ciebie jest częścią twojego wzrostu i to cię wzmocniło. Nie zdawałeś sobie z tego sprawy od razu, ale opór tych, którzy już cię znali, krytyka i niewypowiedziane pytania ujawniały coś wielkiego. Twoja ewolucja miała miejsce i była znacznie większa, niż mogłeś sobie wyobrazić. To, co miało największe znaczenie, nie było tym, co ludzie myśleli o tobie. To, co naprawdę się liczyło, to jak teraz siebie postrzegałeś, jak zacząłeś się postrzegać. Transformacja często jest czymś niewidocznym dla oczu tych, którzy wciąż noszą stare paradygmaty. I dlatego stałeś się nie do poznania dla tych, którzy byli przyzwyczajeni do twojej wcześniejszej wersji. Widząc tę samą sylwetkę, tę samą twarz, nie potrafili dostrzec, co zmieniło się w środku. Nie widzieli siły, którą zdobyłeś, strachów, które pokonałeś, ani barier, które zniszczyłeś, aby dotrzeć tam, gdzie jesteś. W tamtym momencie dostrzegłeś coś, co krystalizowało się przez dni. To już nie było o tym, co inni myśleli o tobie. To było o tym, kim się stawałeś i jak teraz wybierałeś żyć. Jesteś inny. Nie jesteś już wersją siebie sprzed. Nie jesteś kopią przeszłości, która już nie ma znaczenia. Nie rozpoznajesz się w starych kłamstwach, dawnych ograniczeniach, ani w wątpliwościach, które cię paraliżowały. Uświadomiłeś sobie, że twoja dusza, twój duch, twoja esencja Urosły w sposób, którego nie da się zmierzyć ani wyrazić słowami. I to, mój przyjacielu, czyni cię nie do poznania. Kiedy patrzysz wstecz, nie możesz nie zauważyć, jak wszystko teraz się układa. Podróż nie była łatwa, ale wszystko stało się jasne, gdy zdałeś sobie sprawę, że ból odłączenia to w rzeczywistości jeden z największych znaków wzrostu. Zostawiłeś za sobą wersje siebie, które już ci nie służyły, modele zachowań, które cię więziły, ludzi, którzy cię ograniczali. To, co większość ludzi nie dostrzega, a co może próbowałeś ukryć, to jak bardzo bolesny był ten proces. Jak bardzo boli, naprawdę, zrezygnować z tego, co znałeś jako pewne, z tego, co wierzyłeś, że jest twoją prawdą. Ale prawda jest taka, że dyskomfort, który odczuwałeś, był jedynym sposobem, aby uwolnić się od niewidzialnych łańcuchów, które cię trzymały. Zdałeś sobie sprawę, że strach przed brakiem akceptacji, przed tym, że nie zostaniesz doceniony, był główną barierą, która powstrzymywała cię przed postępem. I co jest najciekawsze, im bardziej próbowałeś dopasować się do oczekiwań innych, tym bardziej czułeś się zagubiony. Próbowałeś zadowolić, próbowałeś wypełnić pustkę aprobatą innych, ale w głębi duszy to, co odczuwałeś, nie była akceptacja, ale brak zharmonizowania z tym, kim tak naprawdę byłeś. Ból związany z odpuszczaniem to nie coś, co ktokolwiek pragnie doświadczyć. Nie jest łatwo zrezygnować ze starych wzorców, z ludzi, którzy w jakiś sposób utrzymywali cię w stagnacji. Ale kiedy to zrobiłeś, wolność w końcu nadeszła. Ta pustka zaczęła być wypełniana przez twoją istotę, przez twoją własną prawdę. Zobaczyłeś się po raz pierwszy, stając się niepoznawalny w oczach innych. Spojrzałeś w lustro i nie zobaczyłeś już człowieka związanego z przeszłością. Odbicie, które ujrzałeś, to osoba, która zaczęła rozumieć, że aby rosnąć, nie potrzebuje już aprobaty. Już żyłeś transformacją, a proces odpuszczania był tylko potwierdzeniem, że podążasz właściwą drogą. I to w tej chwili przełomu, w tym momencie bólu, zdałeś sobie sprawę, jak bardzo naprawdę się rozwinąłeś, jak bardzo się ewoluowałeś, bo wzrost nie przychodzi bez bólu. Wzrost nigdy nie przychodzi bez wyzwań. I co najważniejsze, wzrost nigdy nie przychodzi bez tego, że musisz się na nowo zdefiniować. Przechodziłeś przez reinventing i nikt, absolutnie nikt nie mógł cię powstrzymać. Osoby, które były przyzwyczajone do twojej wcześniejszej wersji, do osoby, którą kiedyś byłaś, nie były w stanie od razu dostrzec, jak bardzo się zmieniłaś, ponieważ nie były przygotowane na tę wersję ciebie. Wciąż widziały cię oczami kogoś, kto znał cię w przeszłości, ale ty teraz patrzyłaś na siebie z nową percepcją, a to już robiło dużą różnicę.
Gdy ktoś na ciebie patrzy i mówi, jesteś nie do poznania, być może wydaje się, że to zwykły komentarz. Ale dla ciebie to zdanie niesie ze sobą znacznie większy ładunek emocjonalny, niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. To afirmacja, która zawiera całą podróż, którą przeszłaś do tej pory. Niesie ze sobą trudne chwile, które przezwyciężyłaś, bezsenne noce, trudne decyzje, łzy, które spadły, nie będąc dostrzegane. Ale, co ważniejsze, ten komentarz reprezentuje cichą wygraną. Wygraną, która nie potrzebuje aplauzu ani publicznego uznania. To wewnętrzna wygrana, z której tylko ty zdajesz sobie sprawę. Zdałaś sobie sprawę, że krytyka nie jest już atakami, ale potwierdzeniami twojego postępu. Zdałaś sobie sprawę, że kiedy ktoś powiedział, że jesteś nie do poznania, w rzeczywistości mówił: przemieniłaś się, uwolniłaś się od tego, co cię więziło. A to, mój przyjacielu, jest prawdziwa wygrana. Stałaś się kimś, kto w końcu docenił swoją wartość. Kimś, kto już nie podporządkowuje się starym schematom. Kimś, kto usłyszawszy określenie nie do poznania, uśmiecha się, ponieważ wie, że to jest odzwierciedlenie jej prawdziwego ja, które się ujawnia. Nie ma już miejsca na ograniczenia, nie ma już miejsca dla tych, którzy cię pomniejszają. Nie jesteś już tam, emanujesz, rozwinęłaś się. I najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że ta podróż się nie kończy. Wiesz, że choć osiągnąłeś znaczący punkt, przyszłość wciąż przed tobą, gotowa do przeżycia. A ta przyszłość teraz będzie twoja, z całą zdobytą mądrością, z siłą, którą odkryłeś w sobie, z pewnością, że od teraz wszystko, co nadchodzi, będzie tylko kolejną szansą na rozwój i ewolucję. Jeśli to cię poruszyło, jeśli dostrzegłeś w sobie coś, co musi zostać przeżyte, jeśli to uznanie w końcu dotarło, wiedz, że to dopiero początek. Droga dopiero się zaczyna. Prawdziwe ja, które odkryłeś, stanie się twoją najlepszą wersją z każdym dniem. Przytul swoją transformację. Ona jest zdecydowanie twoją prawdziwą tożsamością. A to, co nadchodzi, będzie jeszcze bardziej wspaniałe. Teraz w ciszy dostrzegasz coś potężnego. Brak słów tych, którzy wcześniej patrzyli na ciebie z oczyma osądu. Jest w tej ciszy coś magicznego, coś, czego nie da się opisać słowami ani gestami. Jest jednocześnie formą oporu i hołdem dla twojej ewolucji. Ci, którzy zwykli cię obserwować z ograniczoną perspektywą, nie mogą już dostrzegać cię w ten sam sposób. Stałeś się dla nich kimś innym, kimś głębszym, bardziej odległym, bardziej wyjątkowym. Może słyszałeś w chwilach ciszy te wewnętrzne głosy, które próbowały cię przekonać, by się cofnąć. Nie idź dalej, mówiły. Nie rozwijaj się za bardzo, bo może być samotnie. Nie wznos się, bo inni zostawią cię za sobą. Te głosy próbowały na wszelkie sposoby zatrzymać cię w strefie komfortu, ale coś wewnątrz ciebie już postanowiło. Nie wrócisz z powrotem.
Wiedziałeś, nieważne jak bardzo to było niewygodne, że zmiana była w toku. A teraz, gdy inni już nie mogą cię dostrzegać jak dawniej, zaczynasz dostrzegać moc swojej nowej przestrzeni w świecie. Każda cisza, która echo w twoim otoczeniu, każdy wzrok, który się odwraca, każde niewerbalne pytanie dotyczące twojej drogi, to wszystko jest odzwierciedleniem silnej, cichej osoby, którą się stałeś. Nie ma już potrzeby aprobaty. Twoja obecność jest teraz wystarczająca. Zewnętrzne uznanie, które kiedyś pragnąłeś, teraz jest tylko odległym echem. Ponieważ w końcu doceniłeś swoją wartość w głęboki sposób. Ta wartość nie jest związana z tym, co inni o tobie myślą lub czego od ciebie oczekują. Jest zinternalizowana. Pochodzi z twojej istoty, z tego, co pielęgnujesz w sobie, z wewnętrznych walk, które wygrałeś. Prawdziwa transformacja nie leży w słowach, które inni mówią o tobie. Ona tkwi w tym, jak teraz chodzisz po świecie. W tym, jak zajmujesz przestrzeń wokół siebie pewnością, która jest namacalna, ale nie wymaga wyjaśnienia. Pewność w twojej własnej prawdzie to największe osiągnięcie, które możesz osiągnąć. Kiedy patrzysz wstecz, nie widzisz już ograniczeń, które powstrzymywały cię przed wzrostem. Odbicie, które teraz widzisz, to osoba, która zrozumiała, że ograniczenia nie są już prawdziwe. Zdałeś sobie sprawę, że rzeczywistość tego, kim się stałeś, nie potrzebuje walidacji. Ona po prostu jest. I nie ma znaczenia, ile osób na ciebie patrzy lub próbuje cię zrozumieć. Ważne jest, jak ty teraz siebie postrzegasz. Stałeś się osobą nie do poznania, ponieważ nauczyłeś się być najczystszym odbiciem swojej istoty. I tego nic ani nikt nie może ci odebrać. I co teraz? Co się dzieje, gdy w końcu zdajesz sobie sprawę, że przezwyciężyłeś to, co wydawało się nie do pokonania? Gdy uświadamiasz sobie, że już nie jesteś uwięziona w starych wersjach samej siebie, że nie ulegasz już ograniczającym oczekiwaniom tych, którzy znają cię z przeszłości? Teraz nadszedł czas, aby otworzyć oczy na przyszłość. Już widziałaś drogę, którą przeszłaś do tej pory i niemożliwe jest, aby nie zauważyć, że przekształciła cię ona w sposoby, których nigdy nie mogłaś sobie wyobrazić. Jesteś silniejsza, bardziej skupiona, bardziej autentyczna niż kiedykolwiek. A to, co teraz nosisz w sobie, nikt nie będzie mógł ci odebrać. Ponieważ to, co jest zakorzenione w twojej duszy, nie może być zmienione. Nie może być zmienione przez okoliczności zewnętrzne. Może trudno w to uwierzyć, ale przyszłość, którą sobie wyobrażałaś, pełna niepewności i lęków, zaczyna się rozwijać przed twoimi oczami. Drzwi, które wcześniej wydawały się zamknięte, teraz się otwierają.
A najważniejsze jest to, że to, co teraz ze sobą niesiesz, nie jest poszukiwaniem zewnętrznej walidacji, ale dążeniem do czegoś jeszcze głębszego, zgodności z twoją misją, z tym, po co tu przyszłaś, z cichym, ale potężnym wpływem, jaki możesz wywrzeć na świecie. Nie szukasz już miejsca, w którym mogłabyś się dopasować. Tworzysz swoją własną przestrzeń, swoją własną ścieżkę. A ta przestrzeń jest tak unikalna, tak autentyczna, że nikt inny nie zdoła jej wypełnić tak, jak ty to robisz. I jeśli na początku droga wydawała się mglista, teraz rozjaśnia się z każdym krokiem, który stawiasz. Każda decyzja, każdy krok, każdy ruch to potwierdzenie tego, kim naprawdę jesteś. A ta droga dopiero się zaczyna. Kiedy teraz na siebie patrzysz, nie widzisz już niedoskonałej wersji, która walczy z przypływami życia. Widzisz kogoś, kto zamiast walczyć, nauczył się płynąć. Widzisz kogoś, kto nie boi się zmiany, ponieważ wie, że zmiana jest jej sprzymierzeńcem. Stałaś się osobą, która żyje intensywnie, nie przepraszając już za to, ponieważ w końcu zrozumiałaś, nie ma już miejsca dla tego, kim byłaś. I to nie jest strata, to jest zwycięstwo. Teraz z spokojnym sercem i wolnym umysłem przygotowujesz się na przyszłość, w której jedynym ograniczeniem jest to, w co zdecydujesz się wierzyć. Ponieważ już dostrzegłeś, przemiana, która zaczęła się w tobie, choć niewidoczna dla wielu, będzie największą siłą, jaką zabierzesz ze sobą w świat. A gdy inni powiedzą, że jesteś nie do poznania, nie będziesz potrzebować słów. Uśmiech będzie wystarczający, ponieważ w końcu wiesz, że twoja prawdziwa esencja się ujawniła, a nikt nie może już ukryć blasku, który teraz z ciebie promieniuje. Ta podróż nie kończy się tutaj. To dopiero początek nowego rozdziału. To, co nadchodzi, już wiesz, będzie jeszcze bardziej wspaniałe, ponieważ w końcu zdałeś sobie sprawę, że prawdziwy sukces nie zależy od oczekiwań innych, lecz od siły, którą odkryłeś w samym sobie. Idąc ku temu nowemu rozdziałowi, zdajesz sobie sprawę, że bardziej niż kiedykolwiek jesteś w harmonii z tym, co naprawdę się liczy. Nie ma już strachu przed tym, co inni mogą pomyśleć, ani niepokoju o to, gdzie się wpasujesz. To, co zostało, to głęboka pewność. W końcu jesteś w zgodzie ze swoją esencją. Osoba, którą widzą inni, jest w rzeczywistości najbardziej autentyczną wersją samego siebie, którą kiedykolwiek udało ci się być. Teraz to, co nosisz w sobie, nie jest nieustannym poszukiwaniem akceptacji ani zewnętrznych odpowiedzi, lecz przekonaniem, że twoja ewolucja jest największym odzwierciedleniem tego, kim naprawdę jesteś. Każdy krok, każda decyzja, każde pokonane wyzwanie zaprowadziły cię tutaj. A najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że rozumiesz z niemal intuicyjną jasnością, że nie ma już powrotu.
Nie jesteś już tą wersją, która starała się przypodobać innym lub wpasować w jakieś ramy. Jesteś osobą, która wybiera życie zgodnie z własną prawdą. Kiedy ktoś patrzy na ciebie i mówi: nie poznaję cię, uśmiech, który ofiarujesz, nie jest tylko reakcją na powierzchowną obserwację, ale głębokim znakiem wdzięczności za to, że w końcu uwolniłeś się od więzów, które uniemożliwiały ci pełne życie. Ty, który wcześniej widziałeś siebie oczami innych, teraz widzisz siebie z promienną, niepokonaną jasnością. Przyszłość przed tobą nie jest już niepewna. To obietnica kontynuacji, samopoznania i nieustannego dostosowywania się. Nie musisz już udowadniać swojej wartości. Prawdziwe uznanie przyszło z wnętrza, a to jest wszystko, czego potrzebujesz, aby iść naprzód z odnowioną odwagą. Droga należy teraz do ciebie. Nie do poznania, ale całkowicie twoja.